Zdrowa Niedziela. Pod takim hasłem magistrat we współpracy z bełchatowskimi placówkami medycznymi już po raz szósty zaproponował mieszkańcom kilkugodzinny prozdrowotny piknik w centrum miasta.
Formuła festynu profilaktycznego jest propozycją, która się sprawdza. Mieszkańcy bardzo chętnie korzystają z porad, konsultacji, które są proponowane właśnie w ramach Zdrowej Niedzieli.
W inicjatywę Zdrowej Niedzieli rokrocznie włączają się także placówki zajmujące się szeroko rozumianą opieką, a także wiele organizacji i stowarzyszeń pozarządowych. Między innymi Bełchatowski i Kleszczowski Oddział Polskiego Czerwonego Krzyża zorganizował akcję krwiodawczą i szpikową. Z kolei panie ze Stowarzyszenia Amazonki mówiły o profilaktyce raka piersi.
To jest bardzo dobra inicjatywa, bardzo dobra. Zresztą widać to po ludziach, ile jest zainteresowania. Nie ma problemu dostać się do specjalisty po poradę, a potrzebne są zawsze skierowania jakieś czy terminy odległe, a tu wszystko jest na miejscu.
W niedzielne popołudnie bełchatowianom zaproponowano kompleksowe doradztwo medyczne. Swoje gabinety na kilka godzin w MCK-u zorganizowali lekarze specjaliści ortopedii, kardiologii, dermatologii czy laryngologii. A o popularności tej inicjatywy niech zaświadczy fakt, że tylko z porad tego ostatniego skorzystało blisko półsetki pacjentów.
I najczęściej to są ludzie z przewlekłymi zapaleniami krtani, z niedosłuchami i tych ludzi tutaj mamy słuchobus i równocześnie możemy zbadać słuch, także jakąś wstępną diagnostykę możemy ocenić i skierować ich do dalszego leczenia. Także jest to kolejna akcja Amazonek i uważam, że to jest bardzo udana akcja w mieście i dla ludzi. Także na pewno jest to bardzo przydatne i jest tutaj wielu specjalistów, którzy wspólnie razem mogą zdiagnozować wiele chorób i rozpoznać czasami groźne dla życia schorzenia.
Każdy, kto pojawił się na placu Narutowicza, mógł od ręki skorzystać z badań. W mobilnych stacjach diagnostycznych można było zbadać słuch, sprawdzić gęstość kości, paniom zaproponowano mamografię. Ci, którzy skorzystali z oferty, nie kryli zadowolenia.
Bardzo dobre, bardzo dobre, bo ludzie mają się w ogóle, no, do lekarzy specjalistów ciężko się dostać teraz jest ogólnie. No, coś dobrego, coś dobrego polecam wszystkim bełchatowianom.
Przyjemny spacer, no akurat okazja jest, bo wiadomo, że trzeba w kolejce nigdzie stać, nie? Ja pracuję po 12 godzin, tym bardziej w delegacji, to jest dla mnie uciążliwe troszeczkę. Nie?
A dziś można zrobić bezpłatnie, szybko.
Właśnie, bezpłatnie, właśnie. To właśnie z tego jest bardzo zadowolony, nie?
Inicjatywa Zdrowej Niedzieli od początku kieruje się ideą od seniora do juniora. W MCK zorganizowano więc także strefę zdrowego dziecka. W niej bezpłatne konsultacje lekarzy, pediatry, specjalisty chorób zakaźnych, stomatologa i bezcenne, choć oczywiście bezpłatne, porady rehabilitanta, logopedy, psychologa czy pedagoga. Sporo osób przyszło, by zbadać swoje pociechy pod kątem wagi i wad postawy. A tych niestety wśród najmłodszych pacjentów jest coraz więcej. Króluje płaskostopie.
W tej chwili podczas badań z roku na rok obserwuję, że bardzo dużo dzieci ma wady postawy i właśnie płaskostopie. 4 były takie fale Dzieci, to myślę, że około 50 dzieci przebadałam, a problem no połowa albo więcej ma.
Idąc zgodnie z duchem lepiej zapobiegać niż leczyć, podczas Zdrowej Niedzieli nie zabrakło także przedsięwzięć z zakresu szeroko rozumianej profilaktyki. Ośrodek Realizacji Inicjatyw zorganizował piknik profilaktyczny Zryw Wolnych Serc.
Działamy przede wszystkim prozdrowotnie. Chcemy pokazać, że można się świetnie bawić bez alkoholu, bez narkotyków, bez innych używek. Wystarczy trochę kreatywności, dobrej woli, świetna muzyka i nasz koncert, mam nadzieję, spełnia tą rolę. Nasze stowarzyszenie w ramach projektu Zryw Wolnych Serc, który jest dofinansowane z budżetu miasta Bełchatowa, przygotowało animację dla dzieci. Malujemy buźki, skręcamy balony, pokazujemy, jak grać w różnego rodzaju gry podwórkowe, wielkiego twistera, bawimy się z chustą animacyjną, robimy wielkie bańki. Tych atrakcji nie brakuje, dzieciaków zresztą też, jak widać. I też im pokazujemy, że świetnie się bawimy tak naprawdę na trzeźwo.
Statystyki, choć oczywiście nie są najistotniejsze w takich inicjatywach, to są podbudowujące. Przez kilka godzin na placu Narutowicza wykonano i udzielono grubo ponad 1000 porad, konsultacji i badań. Jednym słowem, Bełchatów chce iść po zdrowie.